Siemka mordeczki, mam dla was darmowe skiny w CS2. Wchodzicie na stronę hellcase.com. Następnie w prawym górnym rogu klikacie kod promocyjny, wpisujecie ten kod, który macie na ekranie, czyli ToMaSs i ty, lub wchodzicie pierwszy link w opisie, wtedy dostajecie, słuchajcie, 3 zł za darmo, czyli 70 centów oraz 10% do wpłaty bonusu. Słuchajcie, ja mając 70 centów postanowiłem, że otworzę sobie oto taką skrzynkę za 50 centów. Zobaczmy, może nam coś ciekawego dropnie. No słuchajcie, drop nie jest jakiś wybitny, ale wam może pójdzie lepiej, więc wchodźcie na stronę, wpisujcie mój kod. Nie musicie wpłacać i ja takiego skinka sobie wypłacam na moje konto Steam, bo za darmo to uczciwa cena.
Siemko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku z Hellcase'a. Słuchajcie, dawno odcinka z Hellcase'a nie było, ale pojawiam się 4 czy tam 5 odcinków, dlatego oglądajcie, lajkujcie i w ogóle. No i tak, mamy 500 dolarków. Jest chyba spoko, nie? Dawno mnie tu nie było. Mamy jakiś tutaj evencik taki mroczny, kurde. Nie wiem, czy to nie jest event podobny do tej Duny całej, nie? Taka otoczka, tak mi się wydaje, tego filmu, czy tam jak to się tam nazywa. Nic chyba takiego ciekawego tutaj się nie pojawiło, chociaż ten event, kurde, powiem wam, że jest ciekawy. Jest ciekawy, jest ciekawy, jest ciekawy ten evencik. Mamy tu jakieś takie te. Okej, czyli po prostu pewnie eventowe skrzynki trzeba otwierać. A otwórzmy sobie taką za 6 dolarków. 4 razy. 5, sorry, 5 skrzynek na raz. To jest fajne, bo na Hellcase możecie nawet 10 skrzynek na raz otworzyć. Jest to naprawdę super zrobione. No i co nam dropło? 20 dolarów. No to jest trochę lipka. Za 60 zobaczymy, co nam dropnie. Okej, 60 dolarów, dropło też 60, no ale też te punkty eventowe, coś tam wpadło tych punktów, więc też spoko. No i czekajcie, bo tu były te wydarzenia, bitwy, bitwy, dokładnie bitwy. Tego nam właśnie było tutaj trzeba. Myślę, że tak bitwa za, kurde, no nie wiem. Knajfy, dwa knajfy, myślę, że może to być jeden knajf. Jeden knajf na trzech graczy, myślę, że może to oddać, że może to fajnie sypnąć. Ale czy tak będzie? Nie wiem. Zobaczymy, czy tak będzie, słuchajcie, kochani. Miejmy nadzieję, że tak będzie i że to sypnie naprawdę bardzo ciekawie. Jakaś kosa leci chyba dla nas, chyba nie dla nas niestety. I trochę w pipkę dostaliśmy. No i jeszcze raz taką samą bitwę, nie? No, jeszcze raz taką samą bitwę. Zaryzykuję dla was, widzowie, dla kontentu zaryzykuję. Miejmy nadzieję, że teraz dropnie, bo będzie lipa, będzie totalna lipa. Daj coś dobrego, dropnął flip knife, więc raczej to mamy. Wygraliśmy to na styk. Dobra, wygraliśmy to na styk, więc jest naprawdę super.
Wyszliśmy na profit. Więc ja bym teraz coś zrobił innego, nie? Normal Knife na przykład. I Tiger Tooth, nie, tylko Normal Knife. Na 4 graczy. A co mi szkodzi? Nawet dajmy tryb dzielenia. Tryb dzielenia dajmy, żeby nie być stratnym. Zobaczymy, jak ten tryb w sumie działa. Przetestujemy go sobie. Wiem, że to dzieli na 4 graczy taką wygraną, nie? Że wszystko sumuje. No więc tu ciężko jest wyjść na plus, bo każdy musiał dropnąć tutaj, by musiał coś tutaj dobrego dropnąć. Ale widzicie, no każdy jest w pizdę, nie? Każdy jest w pizdę. A weźmy na przykład jakąś drogą skrzynkę, nie? Na przykład powiedzmy, kurde, to, tego bajoneta. No weźmy tego bajoneta na 4 graczy i tryb dzielenia. No zobaczymy w sumie, ja nie wiem, co tu można może dropnąć z tego. Ale wydaje mi się, że mogą tu wylecieć ciekawe rzeczy. No właśnie, tylko że ja żem teraz z bitwy wyszedł i chcę ją zobaczyć, jak to wygląda. Dobra. Uwaga, i zaczyna się ta jakąś dobrą kosę, żeby podbić chłopakom wygraną. No słuchajcie, jest lipa totalna, chyba najgorsze, co mogło tutaj. Ej, nie, to jest profit. Ej, to może mieć potencjał ten bayonet. Bayonet i normal knife nie będzie mnie stać, shining knife. No nie, no może mnie stać tylko na Navaja knife, flip knife. 750, czyli powiedzmy princess. Na princess nas nie stać. No to dajmy Kukri knife'a, zobaczymy, co to jest. No tryb dzielenia na 4 graczy. No zobaczymy, no 750 dolarów bitwa. Cały nasz budżet. No to jest tryb dzielenia, więc tutaj się dzielimy, więc no nie będę stratny, wiadomo, całej kwoty, ale mogę być stratny naprawdę sporo. No chłopaki nic tutaj nie dropli ciekawego, ja w sumie też taki najgorszy skinek wyleciał, a z tej drugiej skrzynki, no tutaj chyba najlepszy był dla mnie, więc no normalnie bym to wygrał, ale jestem... Ej dobra, powiem wam, że myślałem, że te bitwy więcej zabierają, nie? Tym trybem dzielenia. No tak mi się wydawało, nie? No to weźmy sobie, kurde, Shiny Knife 2 i dajmy sobie jeszcze za 260 Gamma Knife i no robimy dzisiaj odcinek właśnie z tego trybu. A, bo mi brakuje. Właśnie, bo mi brakuje, no tak. No to Shiny Knife'a niestety no nie dodamy. Tego też nie dodamy. Kurde, no to mogę dodać. A, kusi mnie ta skrzynka, kusi mnie ta skrzynka. Zobaczymy, co tutaj nam wyleci z tego. No ten tryb dzielenia jest naprawdę dziwny. No ale mamy 100% szans na wygraną, tak? Więc no nie ma takiego stresu, jak się robi tą bitwę. Bo można jeszcze z tego wyjść na fajny profit. No pierwsza skrzynka tak średnio dała. Ale serio, nikt jeszcze tutaj nic dobrego takiego nie dropnął. Temu wyleciało coś, nie. No to wszystko jest tyle samo warte, nie?
Okej, i tutaj ten dropnął 1000 dolarów i to nam podzieliło 800. O, i ty, da się wyjść na plus. 900 dolarów mamy już, da się wyjść na plus, faktycznie da się wyjść na plus. Ej, bardzo ładnie dało to. To była ta skrzynka. Fajnie dała, fajnie. Jeszcze raz, tryb dzielenia. Ostatnia bitwa już w tym filmie, zobaczymy, co nam dropnie. Miejmy nadzieję, że coś zarąbistego. Dobra. Okej, no powiem wam tak, 120 dolarów, no to nie jest jakiś dobry, to jest chyba jeden z tych słabszych dropów, ale tutaj wulkanik leci za 1000 dolarów, patrz i to od razu dzieli, aha, bo to od razu wygraną dzieli, dobra, to już widzę, jak to działa. To już widzę, jak to działa, dobra, to ja wcześniej na to uwagi nie zwracałem. No ale dobra, no jest trochę minus, jest trochę minus. Wiecie co, ja bym zrobił jeszcze jedną bitwę. Ja bym zrobił jeszcze jedną bitwę, bayonet. Może nie ten bayonet, może to dajmy teraz. A dajmy sobie. Nie, Ruby Cherry, Ruby Cherry. Ruby Cherry i to. No jakieś nowe skrzynki trzeba potestować. Dobra, i ostatnia bitwa już, bo już wiem, jak to za bardzo tutaj wygląda, bo to od razu dzieli, dlatego ja nie widzę, ile jakby oni dropli. A myślałem, że to inaczej działa właśnie trochę. No ale dobra, no zobaczmy. Ruby Cherry i co leci? Karambit! Aha, to jest warte 1000. Dobra, to i tak spoko, bo coś tam nam uratował trochę nas. Trochę nas uratował, trochę nas... Ej, podoba mi się ten tryb. Nieironicznie podoba mi się ten tryb. Możemy zrobić najdroższą skrzynkę na stronie teraz. No to sobie zróbmy. Na 4 graczy, tryb dzielenia. I to już jest serio ostatnia. No chciałem dobić właśnie tą najdroższą skrzynkę, udało się. Resztę zobaczycie w kolejnym odcinku. Więc wyczekujcie odcinka. No i zobaczmy, co tutaj może nam dropnąć ciekawego. Tu lecą takie kosy, okej. Okej, no każdy dropnął szok, każdy dropnął szok. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Siemano.